35 lat temu wprowadzono stan wojenny. Co my teraz mamy? Stan wyjątkowy. Czym on się ma odznaczyć? Czym się wyróżnić? Pytanie, czy już jest, czy go jeszcze nie ma? Proszę Państwa, w sposób pełzający, rozpoczynając od demontażu Trybunału Konstytucyjnego, który teraz przecież bardzo by się przydał, poprzez odbieranie kolejnych obszarów wolności, tak naprawdę stan wyjątkowy wprowadzono. Jeśli ktoś teraz włączy telewizor i widzi setki milicjantów, przepraszam, policjantów otaczających Sejm, obrady Senatu, gdzie tam zaglądają borowcy, to stan wyjątkowy już w Polsce nastąpił. I teraz my stoimy przed takim dylematem. Jak w warunkach demokracji demokratycznie odsunąć tę władzę, której symbolem nie był, jak kiedyś powiedziałem, Gary Cooper, jak 4 czerwca, a Kaczy Cooper. Halo! Od władzy. Przed takimi samymi dylematami, z zachowaniem proporcji, stawała rosyjska inteligencja w 17 roku. Przed takim samym dylematem stanęli demokraci niemieccy w 1933 roku, kiedy demokratycznie również wybrana władza za chwilę zamykała ich do obozów koncentracyjnych w Dachau czy w Buchenwaldzie na lata. Proszę Państwa, my jesteśmy ruchem bez przemocy. Tak jak takim ruchem była Solidarność, zwycięska Solidarność. Ale coś po drodze przegapiliśmy, coś zaniedbaliśmy. W rodzinach, w szkole, że ta hydra, totalitarna hydra znowu swój podniosła łeb. Może już nie z czerwoną, pod czerwonym sztandarem, a bardziej pod czarnym i pod znakami ONR-u i innymi. Jest taki sposób, to jest właśnie ruch non-violence. Dawali nam przykład Martin Luther King, który potrafił przeprowadzić zmianę, potrafił Gandhi doprowadzić do wolności swego narodu, narażając się, ryzykując, ale nie przelewając krwi przeciwników. My jesteśmy ruchem bez przemocy i tak wygramy, ale potrzebne jest zaangażowanie, potrzebny jest taki ruch jak dzisiaj. Jest potrzebna nasza obecność i słowo, które na nowo musi zabłyszczeć. To słowo to solidarność.
Solidarność! Solidarność! W tej chwili są w Warszawie, w innych miastach, ale też taka ludzka solidarność przez małe S, której też często zapominaliśmy. Zwyciężymy! Polska znowu da przykład demokracji za wolność waszą i naszą, a nie zdrady Białorusi w tej chwili, kiedy zamyka się Biełsat, kiedy Waszczykowski, Macierewicz i Kaczyński okazują się użytecznymi idiotami Putina. Nie po raz pierwszy. Pytanie, czy idiotami, ale na pewno użytecznymi. Dziękuję bardzo.
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!